Drogi Skorpionie, wylosowałam już dla Ciebie karty na tydzień nowiu w Raku. Pierwsza karta mi wypadła, pchała się po prostu. W tym tygodniu zmieniamy nieco mm, strukturę czytania. Karta po lewej będzie nam mówiła o Twoim nastawieniu. Zobaczymy, czy to z Tobą zarezonuje, to Ty decydujesz, czy to Twoje energie. Mm, jak, jaką Ty emanujesz energią w tym tygodniu wobec świata ludzi. Karta po środku to bardziej życie zawodowe, a karta po prawej to bardziej takie prywatne, jakieś emocjonalne rozkminki, ale niekoniecznie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Drogi Skorpionie, w czwórce kielichów po lewej możesz być rozkojarzona, zmęczony. Ten młodzieniec schował się przed prawdopodobnie prażącym słońcem, coś jak dzisiejszy dzień, pod drzewem i pije, i pije, ale jest wciąż spragniony. I myśli o jakichś trzech innych kielichach, albo wypił już czwarty i wciąż chce mu się pić. Kiedy to nagrywam, jest przed godziną dwudziestą drugą i wiecie, jest ponad wciąż trzydzieści stopni, chyba trzydzieści jeden. Jak na Polskę to dość egzotycznie, no ale chyba musimy się już do tego przyzwyczaić. Może ci, Skorpionie, drogi albo droga gorąco po prostu ostatnio i to wpływa jakoś na twoje samopoczucie i masz dość całego tego nowiu, niech już się skończy. Ale dobra rada, dzisiaj już drugi albo trzeci raz ta karta się pcha i to jest karta najbardziej moim zdaniem obrazująca właśnie fazę księżyca nowiu, królowa monet po środku, która nam mówi o tym, żebyś się oddała jakimś, czy oddał zabiegom, zrobiła coś dla siebie, poćwiczyła, pokremowała się, poszedł na siłownię, poszukał jakiegoś dobrego miejsca, nie wiem, do spotkania się na jakimś grillu ze znajomymi. To jest tego typu energia. No ale miało być o pracy. No to w-, wygląda na to, że te monety do ciebie spływają na bieżąco, bo ten wąż w ząbkach grzecznie taką ogromną monetę e, znosi z drzewa tej królowej siedzącej na tronie. Więc wydaje się, że wpływają pieniążki na konto z pewną regularnością. Oby tak było, czego Wam oczywiście życzę. Czyli chyba w pracy w porządku. No a dwójka buław to bardziej tak o prywatnym. Możesz szykować się na urlop, bo mamy młodzieńca, który śledzi globus i zanim tam za te morza się uda, to chce się nauczyć czegoś o kulturze danego kraju, o tym, co ludzie danego kraju lubią, jedzą, jak spędzają wolny czas, jaką mają architekturę, co tam można zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy też na pierwszym planie wysoko urodzonego człowieka w czerwonym odzieniu i dużo starszego od tego młodzieńca, domyślamy się, z postury, z ubioru, z kodu ubioru, z koloru i też widzimy, że to pachole wręcz młodzie, młody człowiek może symbolizować taką świeżość twoją, Albo właśnie taką, e, takie niezdecydowanie, czyli na przykład chcesz e, zmienić pracę, a nie wiesz, jak się za to zabrać, albo masz do wyboru jakieś dwie drogi, mamy dwie buławy, on stoi między nimi, a nie wiesz, którą drogą dalej pójść i potrzebujesz być może właśnie jakiegoś mentora, tak jak ten na tej karcie, kogoś, kto cię pokieruje. Pomyśl, czy w tej danej twojej sytuacji, jeśli to ciebie oczywiście dotyczy, możesz poradzić się kogoś, kto jest w tym akurat, co jest ci potrzebne, biegły. No i to tyle. Drogi Skorpionie, życzę Ci bardzo dobrego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie.